Bardzo często pisząc kod, po prostu go piszemy, nie zastanawiając się, w jaki sposób nazywać rzeczy, które tworzymy. I jest to bardzo zła praktyka, bo zastanówmy się. Czy biorąc do ręki książkę, wygląda to w następujący sposób. Poznaniacy stali się na polskiej scenie symbolem koniunkturalizmu, ale przecież nie oni jedni przechodzili głębokie metamorfozy. V rodził się w cieniu JP, a rozpędził się do brutalnego DM. Spójrzmy. V, Vader, JP, muszę trochę wcześniej tutaj zobaczyć. O, Judas Priest i jeszcze DM, czyli Death Metal. No, tak to nie wygląda. Czytamy zdanie po zdaniu i wszystko jest jasne. Nie potrzebujemy cofać się na początek strony, żeby przypomnieć sobie, że autor postanowił gitarę nazywać GR, a perkusję PC. Bez względu na to, na której stronie otworzymy książkę i w którym momencie zaczniemy czytać, będziemy rozumieć zdania, które czytamy. I dokładnie tak samo powinno być w programowaniu. Jest takie bardzo proste, a jednocześnie bardzo trafne zdanie, które mówi, że czytanie kodu powinno być jak czytanie książki. Dlaczego więc jako programiści zapominamy o tym, pisząc kod? Nie tłumaczyłbym się tutaj brakiem czasu czy zbyt małą praktyką, bo większość zasad, o których za chwilę opowiem, to zasady, które możesz zacząć stosować już od pierwszego dnia nauki programowania. Głównymi grzechami są niestety pośpiech i lenistwo. Pośpiech, bo mamy zadanie do zrobienia i skupiamy się na tym, by szybko stworzyć działające rozwiązanie i zapominamy zatrzymać się choćby na moment, by przemyśleć, jak nazwać zmienne, klasy i metody w naszym projekcie. Lenistwo, bo czasem nic nas nie goni i mamy dużo czasu na zastanowienie, ale po prostu nie chce nam się tego robić. I potem, za kilka miesięcy, gdy trafiamy na ten sam fragment kodu, denerwujemy się, że nic z niego nie rozumiemy i kniemy pod nosem, albo nawet nie pod nosem, tylko dość otwarcie i zastanawiamy się, kto napisał tak fatalny kod. Sprawdzamy i widzimy tam nasze nazwisko. Powiem krótko. Mam nadzieję, że po dzisiejszym filmie takich sytuacji będzie jak najmniej. A jeżeli lubicie słuchać metalu, to bardzo polecam tę książkę, którą użyłem jako przykładu. Jarek Szubrycht, Skóra i ćwieki na wieki. A teraz przechodzimy już do tematu dzisiejszego odcinka. W tym filmie będę pokazywał i dobre, i złe praktyki, przykłady dobrego i złego kodu. Natomiast w przypadku tej pierwszej zasady pokazuję tylko i wyłącznie dobry kod. Spójrz na to, co teraz wyświetla się na ekranie i zapamiętaj, że jest to jedyna sytuacja, w której możesz nazwać zmienną, używając jednej litery. Tak, jeżeli mówimy o pętlach, to jak najbardziej możesz tam użyć jednoliterowej nazwy zmiennej, ale tak jak mówię, nie ma praktycznie żadnego innego przykładu, gdzie coś takiego by się obroniło. Okej, może na samym początku, jak się uczysz programowania, uczysz się operacji arytmetycznych, czyli dodawania, odejmowania, mnożenia i dzielenia, to też możesz nazwać jedną zmienną A, drugą zmienną B i to będzie ok, ale tak jak mówię, na tym przykłady się kończą. Nigdy nie nazywaj zmiennych w ten sposób. I tak samo nie używaj skrótów. Nie musisz pisać OBJ, nie musisz pisać MSG, Bo słowa object i message nie są tak długie, że nie jesteś w stanie ich napisać i napisanie tych pełnych słów nie zajmuje wcale aż tak dużo czasu. A jeżeli chodzi o czytelność, to tutaj różnica jest po prostu diametralna. Tak więc zapomnij o jakichkolwiek skrótach. Kolejna rzecz, jeżeli tworzysz zmienną typu boolean, nie używaj zaprzeczenia w nazwie tej zmiennej, bo to wprowadza absolutny chaos. Później, jeżeli dodajesz zaprzeczenie do tego zaprzeczenia, to człowiek zaczyna zastanawiać się, o co w ogóle chodzi, czy jest to faktycznie zaprzeczenie, czy może jest to wartość true, czy jest to prawdziwe, fałszywe. Wiecie, o co chodzi. Teraz ja mówię chaotycznie, ale tak właśnie to wygląda w momencie, kiedy widzimy tego typu zmienną. Zaczynamy zastanawiać się w ogóle, o co autorowi chodziło i nie mamy pojęcia, co tam się dzieje. Tak więc zamiast is not active, napisz is active. Jeżeli chcesz zrobić negację, to po prostu dodajesz wykrzyknik czy not, jeżeli mówimy teraz o różnych językach programowania, ale nie używamy właśnie negacji w nazwie zmiennej typu boolean. Kolejna zasada to jest jeden z moich ulubionych punktów klasy typu Service Manager Helper Utils. Bardzo często, kiedy widzę taką klasę, zastanawiam się, czy faktycznie jest to serwis, czy jest to faktycznie klasa typu utils, czy może po prostu autor nie miał dobrego pomysłu na nazwę tej klasy, wrzucił do tej klasy wszystkie metody dotyczące jakiegoś obiektu, jakiejś encji i po prostu dodał takie słowo typu helper czy manager, które tak naprawdę nie oznacza zupełnie nic i nie wiadomo, co ta klasa robi, a zazwyczaj taka klasa robi po prostu zbyt dużo. Tak więc jeżeli widzisz coś takiego, albo jeżeli stworzysz klasę, która tak się nazywa, zastanów się, czy faktycznie ona powinna tak się nazywać i czy ona faktycznie powinna robić to, co robi, czy może jednak lepiej podzielić byłoby ją na kilka mniejszych klas. Zbędne jest też dodawanie słowa interface do nazwy interfejsu. Przecież jeżeli tworzysz interfejs, to już to w kodzie widać. Masz tam napisane nie class, tylko masz napisane interface, więc po co do jego nazwy dodawać jeszcze słowo interface? Wszystko jest tutaj jasne i logiczne. Jest to absolutnie zbędna informacja, która tylko zaciemnia kod. I wiem, że w języku C# istniała lub wciąż istnieje taka konwencja, że dodawana była litera i na początku interfejsu. I okej, w takim przypadku, jeżeli chcesz być zgodny z konwencją w kodzie, to jak najbardziej możesz to zrobić w takim projekcie, gdzie już w ten sposób te klasy, te interfejsy są nazywane. Natomiast szczerze mówiąc, ja nigdy tej konwencji nie rozumiałem, bo w C Sharpie również mamy słowo kluczowe interfejs i nie trzeba interfejsu oznaczać dodatkowo literą i. Dla mnie absolutnie zbędna rzecz. Tak samo w przypadku klas abstrakcyjnych. Też mamy słowo kluczowe abstract, też wiadomo, że jest to klasa abstrakcyjna. Tak więc jaki jest sens Dodawać do nazwy klasy słowo abstract albo base. To jest też zaciemnienie kodu, jest to informacja, która jest zbędna i z której należy zrezygnować. I tak samo jest z listami i mapami, gdzie czasem można zobaczyć słowo list albo map dodane do nazwy zmiennej. Jest to również całkowicie zbędne, bo przecież kiedy tworzysz na przykład listę użytkowników, nie musisz nazywać tej zmiennej user list albo users list, wystarczy nazwać to users. Już w typie zmiennej widać, że utworzyłeś listę. Tak samo z mapą. Tak więc znowu, jest to absolutnie zbędna rzecz, tylko mamy trudniejszą nazwę zmiennej, mamy jakiś taki chaos. Users to po prostu users. Złą praktyką jest również umieszczanie nazw argumentów w nazwie metody. Wyobraźmy sobie, że pobieramy użytkownika na kilka różnych sposobów i możemy tego użytkownika pobrać po ID, po nazwie i po roli. Nie ma sensu tworzyć trzech metod, które nazywamy getUserById, getUserByName, getUserByRole, bo wystarczy stworzyć trzy metody, które będą miały taką samą nazwę, getUser, i już w nazwie argumentów zobaczymy różnicę. Oczywiście, jeżeli te argumenty są różnego typu, ale w tym przypadku, jak widzimy, mamy różne typy, a więc możemy stworzyć jedną metodę, to znaczy trzy metody, ale trzy metody o takiej samej nazwie. Tak więc tutaj mamy tak zwane przeciążenie metod. Method overloading i warto z tego korzystać. Kolejny przykład złego nazewnictwa w kodzie to komentarze, które wyjaśniają to, co mogło zostać zawarte w nazwie zmiennej. I tutaj widzimy dokładnie zły przykład, widzimy dobry przykład i myślę, że wszystko jest jasne. Ostatni przykład, zapomnij o lekcjach angielskiego. Tutaj oczywiście trochę żartuję, ale pewnie pamiętasz, że na lekcjach angielskiego był taki bardzo duży nacisk, żeby używać synonimów, żeby uczyć się różnych słów, które oznaczają to samo, żeby na przykład zamiast get mówić retrieve, bo jest to takie bardziej formalne, ładniejsze. Oczywiście nie w każdym przypadku, ale tego mniej więcej uczyliśmy się na angielskim i to jest jak najbardziej ok, żeby tego się uczyć, ale jeżeli chodzi o kod, to tutaj musimy postawić na prostotę. I w momencie, kiedy mamy jakieś słowo, które coś oznacza, to używajmy tego słowa we wszystkich miejscach w kodzie. Nie szukajmy różnych synonimów, żeby nie było właśnie sytuacji, że w jednym miejscu w kodzie masz get user, a w innym miejscu w kodzie masz retrieve user albo show, display, present i nie wiadomo, gdzie jakiego słowa użyć. Tak więc to później w momencie, kiedy używasz jakichś metod, jest też trudniejsze do wyszukania przez Ciebie, bo się zastanawiasz, aha, czy w tym miejscu w kodzie mam show user, czy mam display user, czy może present user. No, jest to zdecydowanie mylące. Tak więc skup się tutaj właśnie na prostocie, wybierz jakieś jedno proste słowo i tego słowa używaj.
Tak więc po prostu jak najmniej synonimów w kodzie. Oczywiście to nie są wszystkie zasady, o których powinniśmy pamiętać, tak więc daj znać na dole w komentarzu, z jakich zasad Ty korzystasz, o jakich zasadach pamiętasz, w jaki sposób piszesz dobry, czysty, łatwy do zrozumienia kod. Dzięki za dzisiaj, cześć!